Marka ROTENSO. W Polsce jest z nami od 2014 roku. Oferta marki ROTENSO to bardzo szeroki wachlarz różnego rodzaju urządzeń do różnego zastosowania, od domowych przez komercyjne. Przejdźmy teraz sobie do konkretnego urządzenia, żeby opowiedzieć o jego zaletach, o jego wyglądzie. Zapraszam. Klimatyzator ROTENSO Ukura, ścienne urządzenie, które widzimy tutaj po mojej prawej stronie. Warte podkreślenia jest, myślę, jego wygląd. Szczególną uwagę zwróciłbym na srebrne wykończenia tego frontu. Cały front, jak i ogólnie urządzenie jest śnieżno-białe i jest to biel połyskująca. Żeby dostać się do filtru w tym urządzeniu, wystarczy otworzyć przednią klapkę i po uniesieniu tego frontu dostajemy się do filtrów. Mamy tutaj dwa filtry mechaniczne, a także filtry opcjonalne. Przy omawianiu tego klimatyzatora myślę, że warto wspomnieć o pilocie, który ma dość nietuzinkowy wygląd. Wiele urządzeń na polskim rynku ma piloty, które nie wyglądają zbyt specjalnie i mimo że jest to gadżet, za pomocą którego sterujemy tym urządzeniem, to i tak warto, żeby on wyglądał w jakiś ciekawy sposób. Taki właśnie jest pilot w urządzeniu ROTENSO Ukura. To urządzenie występuje tylko w układzie pojedynczym, czyli nie możemy go spiąć pod układ multisplit i występuje w typoszeregu od 2,5 kW aż do 7 kW. Poprzez wytworzenie ujemnych jonów tlenu, jonizator, który jest standardowo wbudowany w urządzenie, ma możliwość wyeliminowania z powietrza wirusów, bakterii, roztoczy, alergenów, wszystkiego tego, co w tym powietrzu może się znajdować, dzięki czemu powietrze jest po prostu czystsze i zdrowsze. Klimatyzator standardowo wyposażony jest w modem Wi-Fi, dzięki któremu mamy możliwość sterowania nim z dowolnego praktycznie miejsca, w którym mamy dostęp do internetu. Dzięki dedykowanej aplikacji będziesz miał możliwość sterowania klimatyzatorem. Aby zapobiec nadmiernemu wychłodzeniu pomieszczenia, klimatyzator ma możliwość uruchomienia się w grzaniu, kiedy temperatura spadnie poniżej 8 stopni, dzięki czemu jest możliwość utrzymywania stałej temperatury właśnie wspomnianych 8 stopni. Klimatyzator ma możliwość automatycznego sterowania zarówno żaluzją pionową, jak i poziomą, dzięki czemu jesteśmy w stanie dostosować kierunek padania powietrza do własnych potrzeb. Mam nadzieję, że spodobało Ci się to urządzenie. Jeśli masz na jego temat jakieś pytania, to zachęcamy do kontaktu z nami. A jeśli szukasz czegoś, co ma nieco inne funkcje albo nieco inny wygląd, to obejrzyj kolejne materiały związane z marką ROTENSO.